Witaj serdecznie, Paweł Grzech się z tej strony. Dzisiaj pokażę Ci sekret budowy ogromnych organizacji tak szybko, jak to tylko możliwe. Wspominaliśmy już o tym trochę w poprzedniej części. Odkryliśmy między innymi sześciopunktowy plan działania, mówiliśmy też trochę o duplikacji i o kilku innych rzeczach, ale teraz pokażę Ci taki prawdziwy sekret, takie słowo kluczowe, na którym opiera się cała branża marketingu sieciowego. A tym słowem kluczowym jest tak naprawdę dźwignia, ponieważ to jest klucz do dominacji w tej branży. Dźwignia jest tym czymś, co pozwoli Ci się wylegiwać na przykład całymi dniami na plaży, spędzać więcej czasu z rodziną i znajomymi. Będziesz mógł wziąć sobie na przykład urlop na tydzień czy na dwa tygodnie, a i tak będziesz w tym czasie zarabiać pieniądze. Dźwignia to jedyna rzecz, która Ci na to pozwoli. A więc dźwignia jest bardzo ważnym elementem, właściwie to jest klucz do wszystkiego. I dzisiaj będziemy o tym rozmawiać. Pokażę Ci, jak odkryć tak zwaną sekretną dźwignię ta i wdrożyć ją w praktyce tak, że będziesz mógł pozbyć się swojej konkurencji, a ludzie będą po prostu prosić Cię o prezentację Twoich możliwości biznesowych. Ale gdy na przykład zaczniesz budować swój biznes bez dźwig-, bez dźwigni, bez wykorzystania jej w praktyce, to niestety będzie to oznaczać tylko tyle, że kopiesz, zaczniesz kopać sobie po prostu dołki pod nogami. Nie będziesz wtedy niestety zdobywać nowych kontaktów i no i siłą rzeczy Twoja lista również nie będzie rosła, rosnąć w takim tempie, jak powinna. To jest niestety najczęstszy sposób, jak właśnie amatorzy podchodzą do budowania swojego biznesu. I to na pewno nie jest droga, która zapewni Ci sukces. Gdy zaczniesz używać już dźwigni w praktyce, to będzie to moment, w którym zaczniesz korzystać z tak zwanych bezpośrednich strategii marketingowych, które spowodują, że właśnie w tym momencie Twoja lista zacznie w końcu rosnąć, nawet gdy będziesz robić coś innego. I teraz możesz zadać sobie pytanie, z czego taka dźwignia może się składać? Otóż na dźwignię składa się kilka elementów i mogą to być na przykład Twoje strony przechwytujące, które będziesz umieszczać w różnych miejscach w internecie. Może to być Twój blog, na którym zaczniesz publikować wartościowe informacje. Jest to również marketing na Facebooku i na pozostałych stronach mediów społecznościowych. Jest to również budowa listy kontaktów za pomocą autorespondera. O tych takich poszczególnych częściach tej dźwigni, tego całego systemu opowiem Ci trochę więcej w następnych odcinkach. Używając dźwigni, tak naprawdę zaprzęgasz taką całą armię robotów, które będą dla Ciebie pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę i siedem dni w tygodniu. Będziesz wtedy na zewnątrz, ludzie będą widzieć, że działasz, że istniejesz i już w tym momencie Twoje wiadomości one będą krążyć po sieci tak naprawdę bez Twojej ingerencji. I każdy profesjonalista korzysta z tego rodzaju dźwigni, stosując darmowe lub oczywiście płatne strategie marketingowe.
I ten rodzaj dźwigni możesz wdrożyć w praktyce, wykorzystać tylko stosując atrakcyjny marketing. Oczywiście nie uważam, że nie da się budować biznesu w tradycyjny sposób. To po prostu zajmie Ci dużo więcej czasu. Znam kilka osób, szczególnie za granicą, ale w Polsce również, które przyszły do internetu i zaledwie po kilku miesiącach swojej działalności, po sześciu do dziesięciu miesiącach, zaczęły zarabiać ponad dziesięć tysięcy miesięcznie. Musisz po prostu stać się atrakcyjny dla innych, o czym również wspominałem już wcześniej. Ludzie wtedy sami będą prosić o prezentację możliwości biznesowych, a osiągniesz tą atrakcyjność tylko wtedy, kiedy będziesz oferować jakąś dodatkową korzyść, jakieś dodatkowe wartości. Może to być na przykład Twoja wiedza lub jakiś system marketingowy, który stworzysz i który będziesz oferować swoim potencjalnym współpracownikom. To musi być taki atraktor, to musi być takie coś, które będzie wyróżniać Ciebie na tle Twojej konkurencji. Ale przede wszystkim muszę powiedzieć Ci jedno, tym atraktorem nie może być produkt Twojej firmy M L M, ani jej plan marketingowy, ponieważ te rzeczy to, to nie jest nic nadzwyczajnego. Odpowiednio wykorzystana dźwignia w praktyce, ona sprawi, że ludzie właśnie zaczną Cię ścigać, ponieważ oni będą chcieli już wtedy wiedzieć to, co Ty już wiesz. Będą do Ciebie pisać i na przykład dzwonić, aby podjąć swoją współpracę i firma, z którą współpracujesz, nie będzie mieć w tym momencie już takiego dużego znaczenia. Dźwignia to jest właśnie to, co zrobiło z tak zwanych big boys tym, kim teraz są. W tym momencie już nie będziesz musiał osobiście nikogo sponsorować albo sprzedawać, ale polecam Ci to robić dalej, ponieważ Twój zespół zacznie w tym momencie również pozyskiwać nowych współpracowników, ponieważ pokazałeś im właściwą drogę. Jesteś już na tym etapie ich takim mentorem, ich trenerem, nawet będziesz takim ich sensei, ponieważ powiedziałeś im, jak mają skutecznie działać. Ale właśnie takie coś wydarzy się tylko wtedy, gdy pokażesz odpowiedniej ilości osób, jak wykorzystać sekretną dźwignię w praktyce. I w tym momencie, gdy Twoi współpracownicy zaczną również stosować ten atrakcyjny marketing, gdy oni również wyślą armię swoich robotów do, do pracy, to będzie to oznaczać tylko jedno, że w tym momencie zarabiasz już nawet wtedy, gdy śpisz, gdy jesteś na urlopie albo robisz cokolwiek innego. I to jest naprawdę do osiągnięcia i to jest wspaniałe. Na dzisiaj to już jest wszystko. W następnej części pokażę Ci, z jakich stron masz korzystać, jakich stron masz używać do budowy swojego biznesu, czyli od następnej części będziemy rozkładać te poszczególne elementy dźwigni tego całego systemu na czynniki pierwsze. Teraz przejrzyj dokładnie tą stronę, zobacz jeszcze dokładnie, jakie informacje dla Ciebie tutaj przygotowałem, a my widzimy się już niedługo. Pozdrawiam i do zobaczenia, cześć.